Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika z Shipwreckeda. Lecimy sobie z naszą ukochaną Wigfridką, nie Wigfridką, Walani, Walani, dokładnie. Wigfridkę nagrywałam rano, więc zostałam mentalnie jeszcze z Wigfridką. Co my robimy? Nie mam pojęcia, co robimy, więc robimy pewnie wszystko, jak zawsze. Jeśli nie wiadomo, co robić, to robić wszystko. Dobra, zbieramy sobie patyczki, pozbieramy sobie trochę trawki i zapewne wypadałoby robić coś z maszyny i odkrywać też teren. Z tego, co pamiętam, ostatnio odkryłam tą jaskinię tygrysa czy coś. Czemu ekran się zatrząsł? Nigdy, ale to absolutnie nigdy nie pozbawię się tej schizy, że coś się trzęsie. I hate it so freaking much. Don't! Nie mam czym tego nawieść. Lepiej przemyśl swoje zachowanie. Dobra, czekajcie. Zasadzimy sobie kokosa. Raz i dwa. Wezmę do ręki siekierę, żeby nie zrobić krzywdy nikomu i niczemu. Pozbieram sobie, co mi tutaj siedzi. Pytanie, czy ja mam drugą deskę, bo wiem, że jedna była tam. Mam zrobić drugą deskę. Okej, to pamiętam, że jakieś takie cosik było. Let's see, let's see. Tutaj mamy tak, no burdel bum bum jak zawsze. Przechowaj. Piec mamy. W sumie wypadałoby zrobić skrzynię. Tak sobie myślę. Bo łódki nie mamy, nie? Tak coś mi się wydaje, że robiłam, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mogę być pewna niczego. Dobra, zobaczmy sobie, a może bym sobie odblokowała taką łódź. Po prostu. Cztery takie coś, dobra, lecimy. Cztery te wyschnięte. Odblokujemy, zrobimy już cokolwiek do przodu, bo to jest po prostu porażka, że ja stoję non-stop, nie bambus, tylko pnący krzak. Dzięki. Trochę ryzykowałam, bo w sumie to nie wiedziałam, czy tutaj są te takie, wiecie, węże. Ale no cóż, tu są węże. To pobawimy się, co? Bo ja wiem, że wy lubicie owak. No z tym się nie lubię bawić, ale czekajcie. Jak on tu do mnie podejdzie... Gdzie? Raz, dwa, trzy, nie zdążysz mnie ciachnąć, wężu. Czekajcie, i tu były dublony. Hi, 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 hi. Ja bym, wiecie, co zrobiła, gdybym miała taką możliwość. Czekajcie, nie po to <laughs> wygoniłam stamtąd węża, żeby nie wziąć. Jeszcze więcej węży? Jakim cudem? A no tak, bo ja sobie zrobiłam zbroję z muszelek, nie? Zrobimy to zaraz. Ojej, jakie wy macie synchro. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ałaj, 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 ałaj.
Dobra. Zostawię tamten krzak, wiecie? Nie jest mi aż tak bardzo potrzebny. Myślę, że znajdę inny, który też da mi to, czego potrzebuję. I nie będę musiała tak cierpieć. Dobra, jest bezpiecznie. Jeszcze jeden. Tu też jest bezpiecznie? Też jest bezpiecznie, dobra. Uff, troszeczkę mi się słabo zrobiło. Nie ukrywam. 14 życia to tak średnio bym powiedziała. Dobra. I mogę sobie... Przytul się do tej... Nie mogę. 4. Ojej, czekajcie. Ja sobie zjem. Czareczki sobie zjemy. Na żyćko nam to wpłynie i wpłynie nam też to na żołądek. I jak tak dalej pójdzie, będę musiała się żywić nasionami, więc trzeba się wybrać w poszukiwaniu jakiegoś jadła, prawda? Jakby to powiedzieć po... Bezpieczne? Bezpieczne. Po staropolskiemu. A ja nie wiem czemu staropolskiemu, nie pytajcie mnie. Czasem takie odpały ludzie mają, myślę, że wszyscy rozumieją. Mogłabym pójść po rozum do głowy i zacząć łapać ptaki, tylko musiałabym jeździć, częściej jeździć, pływać na pająki. Dobra, wiecie co, ja sobie tak do 8 nasion przepalę i będę mimo wszystko zbierać nasiona, no i wszystko w sumie, co mi wpadnie w ręce na tych wyspach, bo zaraz też popłyniemy, tylko najpierw chcę zrobić tą łódź i w sumie wypadałoby zrobić skrzyneczkę, bo tak nie ukrywam, że maksymalnie 15 minut mogę nagrywać ogólnie dla siebie, a wy zobaczycie troszkę mniej, wiadomo, po zmontowaniu, chyba że zdecyduję się. No i mamy, co to w ogóle jest, do czego mi to służy? Nie wiem. Tutaj już jest bardziej taka łajba, wiecie, fancy. Dobra, zróbmy skrzynkę, bo ja chodzę, kręcę się jak nie powiem co gdzie i mi to w ogóle nie pomoże. Garnek wypadałoby zrobić, tylko gdzie ja mechaniczny znajdę? W ogóle dzięki za tipa, że ja przecież mogę zabijać ośmiorniczki tęczowe i one nic mi nie zrobią, a są naprawdę takimi ośmiorniczkami mocy, bym powiedziała. Także dzięki za info, bo ja jestem po prostu tak genialnie ogarnięta, żebym nie ogarnęła. Czekajcie, muszę patrzeć, czy nic mnie nie goni. No, ścinaj to drzewko. Zobaczymy. Aleluja. Nic mnie nie goni, dobra. O panie, co to ty na mnie spojrzałeś? Nie wiem, co ta gada. Nie chcę wiedzieć, co ona gada. Nic tu nie widzę. Aleluja. Dobra, posadzę tylko jedno drzewo. Resztę sobie zachowam. Co ja chciałam zrobić? Skrzynkę chciałam zrobić. To sobie jeszcze zetniemy, bo jest fajnie na widok. Dajcie nasiono. Dajcie mi nasiono. Ale tu jest dużo rzeczy, muszę je pozbierać. W sensie mam na myśli liście, gałęzie, trawa, wszystko tu jest. Aha, ale mam jeszcze jedną, haha, w zapasie.
Nie ma, nie ma. Cudownie. Po prostu kocham te drzewa. Chociaż myślę, że 10 razy bardziej wolałabym drzewce niż węże. Ale też nie mam co narzekać, bo przecież pozbycie się węża to jest taki pstryk. Dobra. Lecimy teraz zrobić... Ale się spociłam. <laughs> O, chyba nie mogę z niej. Biegniemy teraz zrobić skrzynkę. Tylko nie pamiętam, ile na skrzynkę potrzebowałam. Raz. Nie to. Trzy. <clears throat> Dwa. I trzy. Cudownie. Robimy skrzynkę. I ją postaw... Jak byk, kurwa. Trzęsie mi się ekran. Nie mówicie mi, że nie. A idź ty postaci, durnaś ty jak but. Nie podziel. Przechowaj. Gdzie jest kolejna to? Przechowaj. Nie przejrzyj, tylko przechowaj. Tu też przechowaj. Na razie robimy sobie taki bałagan, no brzydko mówiąc. Przechowaj, znaczy ładnie mówiąc. I pół trawy. Podziel grupę i pół trawy przechowaj. Będziemy mieć na zaś. Nasiono raz. Nasionko dwa. To nie mogę się oprzeć. Wiecie co? Dajcie mi chwilę. Ja sobie tutaj pościnam te drzewa, co mnie tak korcą. Pozbieram może trochę trawy i tych i będzie git. Dobra, wracamy do naszej rozgrywki. Może ja zacznę od tego, że przepalę sobie jedzenie i przy okazji sobie tak pozbierałam trochę rzeczy. Pochodziłam gdzie się dało, porobiłam co tam trzeba było i jest już dość późno dla mnie, ale stwierdziłam, że jeszcze nagram trochę odcinka, żeby nie było, że jest krótki i nudny. No niestety, żeby zrobić dla Was 10-15 minutowe, ja muszę mieć tak przynajmniej 20 do pół godziny surowego materiału, co jest naprawdę czasami uciążliwe, zwłaszcza teraz, ponieważ nagrywam to w sesji.
Nagrywam to w sesji, bo co robi student zamiast się uczyć? No oczywiście robi wszystko, byle się nie uczyć. Tak jak się, nie wiem, czy widzicie takie TikToki na TikToku, <laughs> gdzie studenci właśnie dzielą się tym, że mój pokój nigdy nie będzie tak czysty jak w czasie sesji, czy coś takiego. Dobra, nasze życie jest w miarę w porządku. Ja wiecie, co zrobię? Żeby nie było tak pusto, nie drewniany. Muszelkowy. Nie stać mnie na muszelkowy, bo potrzebuję tych glonów. Ładnie mówiąc, czekajcie, ja sobie wezmę czareczki. Jak są, to biorę. Jeszcze muszę się do skrzynki odłożyć. Muszę się do skrzynki odłożyć, dobra. Tej ostatniej. Zobaczymy, może to ma jakąś rację bytu, jak tak będę stała. Przechowaj, może nie popędzę do niej, wiadomo którego kąta. Przechowaj, to też przechowaj, to podziel i też przechowaj. Dobra, lecimy. Lecimy na wojaż. Co? Nie wiem, czy to można nazwać wojażem, ale okej. Teraz pytanie, gdzie się to umieści. O, gdzieś tutaj była taka możliwość, super. Pozwólcie mi teraz tam wejść i płyniemy w dal. Czy jest tu jakiś glon? Jest tutaj glon. Ile tych glonów potrzebowałam? Nie wiem. A wezmę kilka, będę miała też do jedzenia. Więc w sumie możemy wyruszyć na, prawda, wodorostobranie, czy coś tam. Kto stworzył jakieś takie głupie nazwy? Jeszcze można by przy okazji zrobić w sumie kijki na te... A sobie to już wiecie co, jak już pływam, bo odkryłam trochę szerzej ten teren. Pff, może tak w kratkę, nie muszę tak dokładnie. Albo może lepiej dokładnie, bo ja jeszcze coś fajnego zaraz ominę. I tyle z tego będzie. Dzisiaj fale definitywnie w stronę, prawda, wschodnią mnie gnają. Zastanowię się, czy nie wyruszę w wojaż, bo w sumie dzisiaj tak nagram dla was dwa odcinki. Będę miała na zaś. <clears throat> Więc zobaczymy, czy na prawo gdzieś się nie wybierzemy. Na wschód, jak to powiedziałam wcześniej. Dobra, jeszcze jeden glon. Myślę, że jak już dotrzemy tutaj do brzegu wschodniego, to ja już nie będę obkrążała tej wyspy. I właśnie o tym mówię. No dobra, no tutaj jeszcze nie ma coś przypadkiem? Glona jakiego? Nie ma, dobra. To płyniemy z falami na wschód, bo na wschodzie chyba jeszcze... O, jakie piękne, to chyba będzie bardzo burzliwa noc dzisiaj. Na wschodzie nie mam nic odkrytego, nic. No to płyniemy. Może nam, nie wiem, może wulkan odkryjemy, kto wie. A kto wie, czy za rogiem to nie te święta idą. Znaczy święta żadne nie idą, idzie w sumie Wielki Post. Dajcie znaka, czy wy zaliczacie się do grona tych już nielicznych w sumie, którzy jeszcze obchodzą coś takiego, obchodzą i praktykują. Myślę, że to jest dobrze ujęte. Gdzie nie będzie można śpiewać, bawić się i tak dalej. Mamy, prawda, różne wyrzeczenia. Dla większości ludzi to bez sensu, ale w życiu trzeba mieć też jakiś cel, na przykład praktykować umartwianie, dyscyplinę i tak dalej, nie? To takie odmawianie sobie jednej rzeczy przez 40 dni to jest naprawdę niezła dyscyplina. Większość z nas nie jest w stanie tego wykonać. Gdzie ja pływam, co ja tu robię? Nie wiem. O, tu coś jest. Let's see. A, no tak. Kolejna rafa. Don't touch me. Pingwiny, znaczy delfiny. Uuu. Jestem w sieci. Dobra, wiecie co? Spróbuję przepłynąć tak tędy. Tylko jestem w sieci, bo fale są przeciwko mnie. Jak stąd się wydostać mam? O nie. Troszkę się rozśpiałam, nie fajnie z mojej strony. Dobiję do 20 minut surowego odcinka, myślę, że na tym będziemy kończyć. O ile wcześniej mnie fale nie zabiją. Wiecie co? Ryzyk fizyk, płyniemy. Trzeba odkrywać nowy ląd, prawda? Trzeba wprowadzić trochę energii do tego odcinka, bo jak będę tak ciągle gadać bez sensu i aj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 . Tutaj tak mało, tu nic nie będzie. Gdzie ja wylądowałam? Dajcie mi zobaczyć. What? To ta mapa jest taka wielka? Ale bym sobie tu nałapała świetlików. Nadchodzą ogary śmierci. Fajnie! W wodzie na pewno idealnie się z nimi rozprawia. I bez mojej zbroi muszelkowej też. Dobra, płyniemy na jaki pierwszy ląd. Czy ja w ogóle posiadam włócznię? Nie, posiadam maczetę. Okej. Jest dla mnie nadzieja. Płynę tak do góry, bo liczę na to, że się... O. Czy wy to widzicie? O! To musi iść na miniaturę. Tam jakiś tuszek pływa. Po lewej. No fucking way. Pierwszy raz w życiu. Widzicie go tam? Widzicie tego tam? Chciał mnie dopaść. Pierwszy raz w życiu znalazłam wulkan. Zaznaczyło mi się to na mapie? Błagam, powiedzcie, że mi się to na mapie zaznaczyło. Ja Nie mogę! Nie mogę! Tylko nie przeklinaj. Czasami z tej nadmiernej ekscytacji zdarza mi się. Dlaczego zaczynają być wiatry? Czyż to jeszcze nie ta pora roku, za wcześnie. Bawoły! O, ja nie mogę! Co za zajebisty odcinek, nie mogę. No freaking way. O, siema, duptaku. Dobra, chodźcie. Chodźcie, bałwany dwa. Miejmy to już za sobą, tylko może nie na wodzie, co? Dobra, gryź pierwszy.
Dobra. Powoli, powoli. Nie. Nie, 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 nie. Ja się na to nie godzę. Znalazłam wulkan. I zabiły mnie jakieś psiaczki. Jestem załamana. Jestem załamana z dużych liter. I taki będzie tytuł tego odcinka. Jakbyście teraz widzieli moją minę, to jest po prostu... Za co mnie to spotyka? Jeszcze w środku sesji. Jestem dopiero na, zaraz wam powiem, 18 z 160 slajdów i już na samym początku musiało mi się takie coś trafić. Nie zgadzam się na to. Dobra, menu główne. Słów mi brakuje. Jakoś następny odcinek zrobimy. Jak? Nie wiem. Ale będę go nagrywała dzisiaj, więc muszę się pozbierać do tego momentu, żeby być w stanie dla Was nagrać jakiś wartościowy odcinek, a nie. Ale ten był po prostu full emotion i w ogóle. Ale jestem załamana, to jest najlepszy tytuł i muszę go zapisać. Bo zapomnę. Dobra, na dzisiaj to tyle ode mnie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!